Siemano wędkarze Jedi. Mamy początek stycznia, wtorek. Nie robimy, łowimy.
Jak nie robimy?
<laughs>
Ja robię, tylko na drugą zmianę. Siemano.
Romek na drugą zmianę, w końcu udało nam się spotkać. Nie łowiliśmy razem, uuu, z sześć tygodni.
Oj, lepiej.
Lepiej.
Byłeś w Polsce przed świętami, lepiej.
Lepiej. No nie wiem, sześć, może osiem tygodni. Yy, przy, mieliśmy dziś łowić na takiej odnodze od rzeki Maas, ale woda jest tak duża, że no nie ma możliwości nawet podejść tam po ten kanał. Kanał, rozlewisko.
Tam gdzie, chcieli, tam, gdzie chcieliśmy usiąść, to tak z, z półtora metra wody.
No, no dokładnie. I wymyśliliśmy sobie takie miejsce, gdzie kiedyś bardzo często tu łowiłem. W sumie pierwsze moje, moje kroki nad wodę, jakie stawiałem, to właśnie tutaj.
Ja to drugi raz.
Myślę, że mogę powiedzieć, jesteśmy na Wetering w miejscowości Herpen. Tutaj kiedyś mieszkałem, bardzo często łowiłem, bo miałem po prostu blisko. Mogłem sobie tu przyjść nawet na pieszo, czy podjechać rowerem. Bardzo rybna woda, ale bardzo, bardzo, bardzo ciężka, jeśli chodzi o łowienie. Yy, mamy styczeń, jeśli złowimy po jakiejś płoteczce, czy, czy w ogóle cokolwiek,
Jakieś branko, żeby coś się działo, nie?
to, to będę szczęśliwy. No ale sytuacja nas niestety zmusiła do tego, że musieliśmy tu przyjechać. Mam jakieś archiwalne nagrania robione starym aparatem. Jeśli uda mi się to odszukać, to za chwilę będziecie mogli zobaczyć. Jest takie nagranie jeszcze na, na starym pierwszym sprzęcie, jak łowiłem tutaj liny, płocie. Spróbuję to wrzucić w film.
Widzę. Nagrywa się.
No tam, nagrywaj rybę jak chodzi.
Proszę Państwa,
Przypiło coś w końcu.
nagrywamy rybę jak chodzi. Pełne wygięcie.
Lin, piękny lin.
Lin, tak jak przewidywaliśmy. Piękny lin.
Wsiadł się.
Trafił do podbieraka. Na szczęście się nie odpiął. Nie zrobił nam nies- niespodzianki.
O, zbudowany. Na taki des.
Piękna ryba.
Jak widzimy, śliczny lin.
Co tam, jak tam, Robert? Co tu masz?
Yy, tak, bardzo w porządku. Wszystko stare. <laughs> Zanęta stara, kastery stare, topione stare, wszystko stare.
No to dobrze.
Stare to najlepsze.
No to dobrze. Ja też mam wszystko stare wczorajsze.
Robaki niemyte.
<laughs>
<laughs> Śmierdzące.
Nowy ten. Nowy kombajn.
Nowy stary, ta.
Nowy stary.
Nowy stary, bo jak to wiadomo, może i nie wiadomo, w tym roku w tym roku zaczynam federować troszeczkę więcej.
Porządnie.
I tak się udało zmienić na, na cytrynkę. Cytrynkę, limonkę.
Limonka. Ja, <laughs> ja czekam na swoje żółte nowe tubertini.
Limonkę.
Właśnie. No właśnie, w weekend, w weekend dojedzie. Następne łowienie myślę, że już będzie na nowym sprzęcie. A u mnie dziś wygląda to tak. Dwa federki gdzieś tam nieśmiało trupek, na którego w sumie najbardziej dziś liczę. I zanęta ta sama co wczoraj, czyli yy, kilogram zrobiłem ciemnej płoci i pół kilograma dużego leszcza z Lorpio. Dzisiaj domoczyłem to tylko wodą z kukurydzy, dosypałem trochę kukurydzy. I tak to wszystko wygląda. Mieliśmy rano przymrozek. Woda w miejscu, gdzie łowimy, jest dość głęboka, bo no ja obstawiam, że jest jakieś cztery, cztery i pół metra, a ty, Robek?
trzy i pół do czterech.
trzy i pół do czterech, więc jesteśmy blisko siebie. Nic, mam.
Ale wydaje mi się, że tu są głębsze miejsca, nie wiem, tak kurczę.
Tak, no ja łowię z tutyczką na jedenastym metrze miałem właśnie cztery, cztery i pół metra. Łowię dwudziesty piąty, trzydziesty w tej chwili. I jest ta sama głębokość, więc...
Ale jak, wtedy jakbyśmy po tamtej stronie było głębiej chyba, nie? Ja rzucałem deeperem, to było dziesięć metrów czy ile?
Tak, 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 bo tu jest, jest do, głębokość dochodzi do, do dziesięciu metrów, tylko no akurat nie, nie gdzie tu. No ale mam nadzieję, może kurczę jakiegoś jazika małego, wzdręgę, cokolwiek. A jak nie, to zobaczycie chociaż tego, tego lina, jeśli uda mi się to nagranie odnaleźć.
Mi się wydaje, że można było sobie tam se usiąść, nie? Na tej głębszej wodzie.
Wiesz, że tam by trzeba było iść?
Tak?
Zobacz, tam jest miejscówka, abyś musiał iść tam, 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 jeszcze stamtąd.
A.
Tam nie podjedziesz.
Aha, no chyba, że.
No. A, ty mówisz deeperem byś, a to byśmy tam wtedy jeśli dal, to jeszcze całkiem inne miejsce, no.
Tak. Tam pamiętam było głęboko.
I słuchajcie, Robercik zaciął.
A porządnie przygięło?
U, tak przygięło, że panie.
Poteczka.
Jeszcze się oplątał zestaw cały. Ale rybka jest, fajnie. Cieszę się.
No ja też się cieszę.
A duba, ale zimna, uuu, no.
<laughs> Zimno. Właśnie może powiesz coś o tym, co ci się oplątało? Poczekaj.
Zestaw mi się oplątał.
Co, takie kropki? Czy mi się wydawało na brzuchu?
Nie, chyba nie. Zrobisz mi zdjęcie?
<laughs> Zrobić ci zdjęcie?
<clears throat> No poważnie.
Błagaj mnie.
Błagam. Zrób mi zdjęcie.
No dobra, to, to zrobię stopa, robimy zdjęcie.
No, ale są bardzo fajne, bo nie w trakcie rzutu nie, nie obracają się, sztywny mają ten.
Opowiedz, Robert, trochę jak to jest zbudowane.
Federlink. Malutki federlink. Koszyk. To jest, nie wiem, z dwadzieścia gram. Maluteńki, bo wcze- wcześniej zanęciłem paroma koszykami. Tu jest feder guma, tu nawet stopera nie mam. Typowa amatorka. <laughs> Feder guma. Długa. zero dziesięć bodajże przypon, haczyk osiemnastka i dwa robaczki. I takie branie było.
Amatorka to jest u mnie. Ja mam przypony szesnastki zrobione.
Nie, no to ja mam oko, patrz. Czekaj, czysty pazur, który wy...
Haczyki.
najczystszy.
Haczyki dziesiątki.
<laughs> Osiemnastka.
I z koszyk yy, piętnastka zamontowany jakiś tam zwykłym krętliką po prostu z czystego lenistwa.
No i co?
<laughs>
I elegancko.
Ale jak miałeś rybkę, to chyba się wycieniuje i ja, wiesz, bo... No bo coś by, kurczę, złowił.
Aha.
Kurwa, przed chwilą na czerwonego robaka nie chciałem brania. A Robercik coś przyciął fajnego.
To będzie piękna płociucha.
Nie. To jest lin.
Nie, to czuję, to płociucha.
To jest, to jest lin. <laughs>
Piękna płotka, naprawdę. Mam delikatny przypon i się boję, że... Albo okoń, ale... Po, po...
Co ty, ja to na dziesiątkę karpę dziesięć kilo wyjął. <laughs>
Wydaje mi się, że to może być płotka. Piękna. Nie wziąłem podbieraka, nic mówię, nie te.
Ja też nie brałem podbierakowy, po co?
Pa, jaka płociucha.
Leszczyk.
Leszczyk?
No.
Płociu!
Nie, płoć.
<laughs> Miałem nosa! Chłopa, jaka płoć. Człowieku, ja tu jestem na weekend, tu przyjeżdżamy. Autentycznie.
Na weekend nie łowię w ten niestety.
Chłopa, jaka płociucha trzydziecha.
No.
Chłopa.
No. Fajowa.
Dobra, dzwonię do roboty. Jeszcze mam czas, dzwonię do roboty, że dzisiaj ziki.
<laughs> Oglądałem wczoraj jak gościu, jak się dzwoni w Holandii o Zyka, nie?
<clears throat> No.
<laughs> I co na tą kulkę, co mówiłeś?
Nie.
Nie, nie dokładałeś tego.
Nie. A zażarła was. No z tą to mi musisz zdjęcie teraz zrobić. Jest prześliczna, nie? Czekaj. Czy mnie nie rozrabiała tu?
No śliczne.
Yy.
No i trzydzieści dwa centymetry płoci.
Mówię, taka trzydziecha. Piękna rybka. No buzi jej dam normalnie. No. Ale się cieszę.
Widzę.
Masakra, nie?
<laughs> Tu piąteczka.
Ale <laughs> hawa taka przyluzowana.
No.
<laughs>
No i po dłuższym przestoju. Kolejna rybka, ale pod, donęcałeś tym koszykiem, nie?
Tak, no parę, parę takich dużych koszyków zanętowych puściłem, no.
Kurczę, zimno. Wczoraj w słoneczku fajnie było, się siedziało. Ale się...
Dzisiaj zimno? To ty nie byłeś w sobotę.
Kurwa, człowieku.
To ty nie byłeś w sobotę?
No nie byłem.
Człowieku, wtedy było zimno.
No nie byłem w sobotę.
O, no takie coś. Dwie ochoteczki gumowe i jedna, jedna pineczka, nie? Cyk.
Czekaj, nie chcę wyostrzyć, pokazać? Jak pod lód.
<laughs> No wiesz, teraz <laughs> lodu nie ma, ale pogoda, pogoda taka podlodowa, rzekłbym.
<laughs> No.
O.
I tą przepiękną zdobyczą kończymy dzisiejszy dzień nad wodą. Połowiliśmy w sumie dwie, trzy godziny?
Niecałe trzy, ponad dwie godzinki jakoś.
No. Martwiłem się na początku, że nie będzie totalnie nic. No ale jakieś tam u mnie były nieśmiałe brania, ja łowiłem trochę grubiej niż Robert.
Nie no, ryby ogólnie tu widać są, tylko trzeba by się w nie jakoś tam wpasować, nie?
No.
Jesteśmy tu pierwszy raz, z zanęta, <laughs> tak że tak powiem, o tej porze roku to...
Ja to jestem tutaj sto pierwszy może.
No, ja tu drugi.
<laughs> Tylko że dawno, w sumie odkąd powstał kanał. Wyprowadziłem się stąd i przestałem tu przyjeżdżać.
A ja będę przyjeżdżał tu częściej, <laughs> bo mi się tu podoba.
Ale woda fajna.
No, mega jest.
Miałem tutaj stąd no naprawdę kilka, kilka bardzo fajnych ryb i karpie się trafiały, liny. Fajna woda.
Nie no, jest faktycznie ciekawie.
Dobra. I kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki, że zostaliście z nami do końca. Zapraszamy na grupę facebookową. I co?
Chyba ty.
Coś głupiego na koniec może zróbmy. <laughs>
Wystarczy, że jesteśmy. <laughs>
Braniek będzie z wami. Pozdro.